Weź głęboki oddech i otwórz ten e-mail. Dobra, ale najpierw wej- wyjdźmy na zewnątrz. Majka ma rację. Przepraszam, Marcin, zaraz wrócimy.
Spokojnie, nie obrażam się.
Gotowa? Uch, sama nawet nie wiem, czy chcę go otwierać. Przy... Przecież to... Przecież po to wyszłyśmy, prawda? Daj, ja zobaczę. Jeśli tak będzie ci łatwiej. Może faktycznie, dobra, ty na nie zerknij. W porządku.
Księżniczka wzięła telefon od przyjaciółki i otworzyła wiadomość. Księżniczka nie mogła ukryć zdenerwowania, cała się trzęsła od środka, gdy nagle...
Maja, masz ujemny wynik, Boże! Jesteś pewna? To znaczy, że... Że nie, że nie masz tego genu. Genu. Możesz żyć zupełnie normalnie.
Maja była tak zaszokowana, że była gotowa w każdej chwili zemdleć. Dziewczyny podeszły do niej, uścisnęły ją mocno, po czym wszystkie trzy rozpłakały się ze szczęścia.
Hej, starczy już tego. Otrzyjcie oczy i chodźmy to uczcić. Ten dzień od dziś będzie moją drugą ta- datą urodzin. Dokładnie, chodźmy do środka i wznieśmy toast. Zdrówko naszej bohaterki Majki. Tak, za naszą dzielną dziewuchę. O, jest i Sławek, widzę, że na nas patrzy. Co powinnam zrobić? Idź do niego, żyje się tylko raz, olej go. Zerkacie na siebie, odkąd tylko tu przyszłyśmy. Jeśli do niego nie podejdziesz przy koń- przy, przed końcem imprezy, to będziesz tego później żałować. Księżniczka ma rację, musisz przynajmniej spróbować. Och, w porządku, jak tam mój makijaż? Wszystko super, możesz iść. Och, dobra, idę. A ty za kim się rozglądasz, księżniczka? Czyżby za Leonem? Nie, próbuję namierzyć Marcina. Ach, czyli... Bizn... Czyli... Biznes, biznes wpadł ci w oko, tak? Przyznaj się. Tak, nie mam zamiaru... Nie mam zamiaru tego ukrywać, nie uważam go tylko za wyzwanie. Nie mówię, że chciałabym z nim być na dłużej, ale chętnie bym się z nim przespała. Wcale mnie to nie dziwi, bo jest przystojny i inteligentny i bogaty. Ale skoro ma same zalety, to powinnaś sobie zadać pytanie, dlaczego jest dalej, dalej wolny. Nie sądzę, żeby był gejem, jeśli o to ci chodzi.
Nie, nie, mówię tylko, że to trochę dziwne. Tak czy siak nie miałabym ci tego za złe, gdybyście w jakiś sposób i gdybyście w jakiś sposób się rozeszli. Także wiesz, śmiało, spróbuj coś podziałać w tym kierunku. Spróbowałabym, gdybym wiedziała, gdzie jest. Hmm, zaczekaj, zaraz aktywuję mój radar i go namierzę. Hech, nie wygłupiaj się. O, tam jest, gada z jakąś brunetką i do tego mizia ją po plecach. Żartujesz sobie? Nie, chodź i sama zobacz. Idź do niego, bo, bo inaczej tamta babka sprzątnie ci go spod nosa. Tak lepiej pójdę ich roz, rozdzielić, wstydzę się. Może to jego nowa dziewczyna czy coś. Nie dowiesz się, jeśli tam nie pójdziesz. Nie bądź tchórzem, księżniczka. Przestań, nie mogę go tak po prostu do nich podejść. Oje, o, jest ile Leon. Jak tam się bawisz, stary druhu?
Świetnie, a wy?
Fatalnie, całkiem w porządku. Hmm, mnie też się po, po, podoba.
Jakoś nie wyglądasz na zachwyconą.
Cóż, na pewno bardziej by jej się podobało, gdyby... Cicho, Maja. Dobra, już nic nie mówię. Chodźmy potańczyć.
W tym samym momencie księżniczka zauważyła wychodzącego Marcina z ramienia wokół talii nieznajomej brunetki. Nie wiem, czy wiecie, ale wybieram się później na afterparty.
Super, już nie mogę się doczekać. Ja nie idę. Jestem zmęczona i pewnie niedługo wrócę do domu. Czemu? Nie idź.
Księżniczka skinęła w stronę zmierzającego do wyjścia Marcina, a Maja natychmiast zrozumiała wszystko. Po krótkim czasie księżniczka wyszła z imprezy. Maja została z Leonem na afterparty, a Laura zniknęła gdzieś ze Sławkiem. Ósma.
Uch, ledwo zwlekłam się z łóżka. Hmm, Laura nie wróciła, pewnie została u Sławka. Spróbuję zadzwonić do Majki. Halo, wstawaj, wstawaj, bo Spóźnimy się do pracy. Która godzina? O nie! Co się stało? Nie jest jeszcze tak późno, więc skąd te nerwy? Pogadamy później.
Dopiero w tym momencie Maja zorientowała się, że nie była sama w łóżku. Wiedziała, że obok leżał jakiś mężczyzna, bo widziała jego wystającą stopę. Choć głowę miał schowaną pod kołdrą.
Boże, Leon, co ty tu robisz?
Nie krzycz tak, bo zaraz łeb mi pęknie. Uch, nic nie pamiętam, co myśmy wczoraj pili.
Powinieneś raczej zapytać, czego to nie piliśmy. Dobra, spokojnie, jakoś to wyjaśnimy. Mm, czy my przypadkiem wiesz?
Nie wiem, ale nie można tego wykluczyć.
Słuchaj, nikt nie może się o tym dowiedzieć.
Tak, wychodzi na to, że alkohol zrobił swoje. W końcu nie ma między nami żadnego przyciągania, prawda?
Zdecydowanie, ja nawet wolę kobiety od mężczyzn i to o jakieś siedemdziesiąt procent.
W porządku, w takim razie rzeczywiście nikomu nie powinniśmy o tym mówić. Trzynasta.
Pali się gdzieś, Laura? A jak myślisz? Czekaj, niech zgadnę. Pie się ze Sławkiem? Haha, niewiarygodne. Ja też nie mogę w to uwierzyć, jak do tego doszło. Przestańcie się wygłupiać i posłuchajcie. Zasady się zmieniły i związki między pracownikami nie są już zabronione. A niby skąd to wiesz? Od Sławka, rozmawiał o tym z menadżerką. Z Chry-Uwy. Och, jestem taka szczęśliwa. Dalej uważam, że to nie jest facet dla ciebie. Cieszę się twoim szczęściem. Nie chciałabym, żeby cię wykorzystał i zmusił do ślubu tylko dlatego, że sam chce się ustatkować. Jesteś na to jeszcze za młoda. Nie, on wcale taki nie jest. Wiecie co? Powinniś, powinnyśmy umówić jakieś spotkanie we czworo, żebyście mogły go bliżej poznać. To świetny pomysł. A wy dobrze się wczoraj bawiłyście? Ja niezbyt. Nie zostałam na after party, bo wróciłam wcześniej do domu. Wiele cię, wiele cię nie, wiele cię nie ominęło. A masz jakieś wieści o Natanie? Nie i źle się z tym czuję, nie i mało mnie on obchodzi.
Nie odzywa się i ogólnie traktuje mnie jak gówno. Nie mów tak, pewnie sam przechodzi teraz trudny okres. W końcu stracił pracę z dnia na dzień. A skoro mowa o pracy, co postanowiłaś odnośnie tamtej oferty? Dalej nic. Słuchaj, księżniczka, dobrze, że sobie przypomniałam, bo chciałam ci coś zasugerować. Od jakiegoś czasu codziennie widuję na ulicy jedyną taką dziewczynę, która zawsze chodzi ze świeczką. Hmm, dobra, i co? Mam dziwne wrażenie, że kryje się za tym jakaś ciekawa historia. Może mogłabyś przeprowadzić z nią wywiad? Brzmi ciekawie, nie, to nie moja działka. Pójdę tam i pogadam z nią. Nie wiem, czy Edyta zechce opublikować coś takiego, ale warto spróbować. Wiem, właśnie dlatego ci o niej opowiedziałam. Myślę, że mógłby z tego wyjść ciekawy wywiad. Tak, w końcu twój wywiad z Marcinem jest uważany za jeden z, najle- z lepszych w historii magazynu. Zastanawiam się, co powie Aneta, kiedy wróci ze zwolnienia. zwolnienia. Chyba pęknie z zazdrości, haha. Och, słyszałam, że ma pojawić się już jutro. Naprawdę jest aż tak upierdliwa? Chyba przesadzacie, co? Sama się przekonasz. Dobra, swoją drogą mam już dobry temat do następnego artykułu. Chcę napisać o aplikacjach randkowych. A o czym dokładnie? Zamierzam przeprowadzić mały eksperyment. Najpierw umówię się z jakimś gościem, którego wybiorę, a potem z kimś, kogo wybiorą dla mnie przyjaciółki. To znaczy my, tak? Jasne, a potem ich porównam. To świetny pomysł. Hmm, ja tam nie jestem wielką fanką takich aplikacji. Mnie się podobają, ja też ich nie lubię. To dobry sposób na poznanie kogoś dla wielu introwertyków. Tak, ale jest i też szansa trafić na kompletnego dziwaka. W życiu też jest szansa, ktoś może z pozoru wydawać się fajny i normalny, a po paru miesiącach pokazuje swoją prawdziwą twarz. Zawsze jest jakieś ryzyko. Też prawda. Ale przy, przyznam, że nie mogę się doczekać, aby wybrać dla ciebie jakiegoś ogiera. Haha.
Piętnasta. Księżniczka myślała o wspomnianej przez Majkę dziewczynie ze świecą i postanowiła nie marnować czasu i zbadać sprawę. Nieznajoma opierała się plecami o mur i trzymała przed sobą świeczkę, nie odzywając się ani słowem. Kiedy księżniczka podeszła bliżej, na jej twarzy kobiety pojawił się wesoły uśmiech.
Cześć, nazywam się... Cześć, nazywam się Julka. Cześć, ja jestem księżniczka. Przepraszam, jeśli ci przeszkadzam, ale jestem dziennikarką. Słyszałam, że przychodzisz tu codziennie i że ta twoja świeczka ma coś symbolizować. Więc zastanawiałam się, czy zgodziłabyś się udzielić mi wywiadu? Chętnie.
Julia zdmuchnęła świecę, a księżniczka poprowadziła ją w stronę parku.
Śmiało, pytaj o co chcesz. Co symbolizuje ta twoja świeca? Od jak dawna tam przychodzisz? Właśnie to najbardziej chciałabym wiedzieć.
Kobieta wzięła głęboki oddech, po czym zaczęła mówić lekko drżącym głosem.
Moja świeca jest symbolem nadziei dla wszystkich maltretowanych kobiet. Takim jak, jak moja siostra, która niestety nie żyje. Ten potwór, który to zrobił, dalej jest na wolności i nikt nic z tym nie robi. I nikt, i nikt nic z tym nie robisz, nie robi, wiesz? To ogromna niesprawiedliwość. Ale wszyscy wolą milczeć i nie wychylać się przed szereg. Pomogę ci zawalczyć o sprawiedliwość. Zacho- zachowaj obojętność. Napiszę w tym wywiadzie, co tylko sobie zażyczysz. Zadbam o to, aby go opublikowano, nawet jeśli miałabym stracić, stracić przez to pracę. Jutro wszyscy się o tobie dowiedzą i nie będziesz już jakąś tam dziew- dziwaczką ze świecą, którą wszyscy ignorują. Naprawdę? Nawet nie wiem, jak mam ci dziękować.
Julia rozpłakała się jak dziecko i uścisnęła ją z całych sił. Księżniczka czuła jej ból i ledwie sama powstrzymała się od płaczu.
Otrzyj oczy, zobaczysz, że nam się uda. Ten świat byłby o wiele lepszy, gdyby było na nim więcej takich ludzi jak ty. Straciłam już wiarę w sprawiedliwość, w reguły, ale gdzieś w głębi serca czułam, że ktoś kiedyś wreszcie mnie usłyszy. Tym kimś jesteś ty. Dziękuję za twoje miłe słowa.
Wywiad trwał nieco ponad dwie godziny, a Julia okazała się bardzo e- elokwentną rozmówczynią. Dziewczyny wymieniały się numerami, po czym rozeszły się w swoje strony.
Zadzwonię do Mai i zapytam, gdzie są. Cześć, skończyłaś już? Tak, dzięki za ten pomysł. Myślę, że będzie z tego fajny materiał. Hej, wpadnij do mnie na lunch. Robię makaron. Wiesz, Laura poszła oczywiście do swojego nowego starego faceta. Ech, tak właśnie myślałam. Dobra, już idę. Cześć, już jestem. Hmm, ale pachnie...
W tym samym momencie księżniczka zauważyła na stoliku nocnym męski zegarek, który wyglądał podejrzanie znajomo.
Czy to Maja? Czy... Czy to Maja? Co? Ten zegarek to przecież Leona. Skąd go masz? Mm, to nie jest zegarek Leona, tylko mój. Majka, nie ściemniaj, proszę. Nie ściemniam, tylko... Ach. Maja! Co? Ja naprawdę nie kłamię. Kłamiesz. Dobra, skoro tak mówisz. Nie rozumiem, czemu nie chcesz powiedzieć wprost. Przecież jesteśmy przyjaciółkami. Myślałam, że ufamy sobie we wszystkim. Och, dobra, Leon nocował u mnie. W porządku, i co dalej? Nie wiem, co dalej. Widzisz? Nie było tak trudno powiedzieć prawdę. Tym razem to już przesadziłaś. Kłamiesz mi w, prosto w twarz. Nie wierzę. Prawda jest taka, że nie wiem, co mi się między nami wydarzyło i Leon też nie. Tak czy siak, chciałam ci powiedzieć, że on mi się w ogóle nie podoba. To czemu nie powiedziałaś mi od razu? Po co kłamałaś? Wszystko ci wyjaśnię, księżniczka. Nie trzeba, idę. Miłego lunchu. Zaczekaj!
Księżniczka wyszła i zatrzasnęła za sobą drzwi. Następnego dnia, trzynasta. Księżniczka poprzedniego wieczoru wysłała Edycie swój wywiad z Julką, by zasięgnąć jej opinii.
Halo? Czy mogę poprosić wszystkich o uwagę?
Hej, Edyta, chyba ma nam coś do powiedzenia.
Chciałam publicznie pochwalić jedną z naszych młodszych reporterek za jej wybitny wywiad, który zdobył, zdobył taką popularność w sieci, że nasza strona dosłownie pęka w szwach. Dziękuję. Mimo że przeprowadzenie wywiadu z przypadkową kobietą spotkaną na ulicy nie, za, nie należało do jej zadań, wykazała się wspaniałą inicjatywą, która przyniosła nam ogromny, ogromny sukces. Brawo, księżniczka! Mogę coś powiedzieć?
Oj, Aneta nie wygląda na zbyt zachwyconą.
Tak, od rana mnie unikała i nie podeszła się przedstawić. Skoro już wróciłam ze zwolnienia, nasza nowa koleżanka nie musi dłużej przejmować moich obowiązków. Chciałam też powiedzieć, że pracuję nad paroma bardzo obiecującymi wywiadami. Nie wątpimy w to.
Edyta uśmiechnęła się pod nosem, po czym wróciła do swojego gabinetu. Księżniczka zauważyła kątem oka, że Aneta idzie w jej stronę z zaciętą miną.
Dużo o tobie słyszałam, księżniczka. Bądź uprzejma, udawaj zapracowaną. Och, przepraszam, ale muszę coś pilnie dokończyć. Możemy porozmawiać później? Nie, zajmę ci wiele czasu, bo też nie mam ochoty z tobą rozmawiać. Chcę tylko, żebyś wiedziała, że twój plan się nie powiódł i że nie ukradniesz mojej pozycji w redakcji. Pisz sobie dalej te swoje błahe bzdury o... i odpie się od mojej kolumny. Słucham? Do tej pory puszczałam ci to płazem, bo jesteś tu nowa, ale następnym razem inaczej się policzymy. Broń się, wytłumacz się przed nią. Po pierwsze, nie pozwalaj sobie mówić do mnie takich, takim tonem. Po, po drugie, wcale się ciebie nie boję i nie piszę żadnych błahych bzdur, tylko wartościowe artykuły. Nie moja wina, że moje dwa pierwsze wywiady w życiu były lepsze niż wszystko, co zrobiłaś w swojej karierze. Jak chcesz, mogę ci dać parę rad do pracy, po pracy.
Aneta była wściekła, ale i zmieszana, bo nie spodziewała się takiej odpowiedzi. Wiedziała też, że w słowach rywalki kryła się bolesna prawda.
Yy, yy. Masz jeszcze coś do powiedzenia? Nie, nie, pójdę już, mam sporo pracy.
Co za...
Pomyśleć, że nie wierzyłam dziewczynom, kiedy mówiły, że Aneta ma paskudny charakter.
A skoro już mówisz o dziewczynach, widziałaś się może z Mają?
Była tu dosłownie minutkę temu. Nie oddała ci jeszcze zegarka?
Co? Skąd wiesz o moim zegarku? Nie wierzę, że się przed tobą wygadała. A przecież się umawialiśmy, że nikomu o tym nie powiemy.
Spróbuj usprawiedliwić przyjaciółkę, obróć to w żart. To nie jej wina, że znalazłam twój zegarek w jej sypialni. Gdybyś go nie zapomniał, to nikt by się nie dowiedział. Maja też, też próbowała się wzbra- wzbraniać, ale wyciągnęłam z niej prawdę.
Po prostu mi wstyd i naprawdę nie wiem, co się wydarzyło tamtej nocy.
Spokojnie, to przecież nie koniec świata.
Chwilę później.
Dobra, nie mogę już tego słuchać. Dajcie sobie buziaka i przestańcie się sprzeczać. Maja nie chciała nic mówić, bo obiecała Leonowi, a ty wygadałaś się przed nim o zegarku. Więc jesteście kwita.
Dziewczyny spojrzały na siebie z łagodnym uśmiechem, po czym uścisnęły się serdecznie.
Tylko proszę, nigdy więcej mnie już nie okłamuj. Dobra, przepraszam, chociaż trochę przesadziłaś z reakcją. Błagam, nie zaczynajcie od nowa. Ach, prawie bym zapomniała, jesteście dziś zaproszone do Sławka na kolację. On też chciałby was bliżej poznać, to miło, prawda? Och, jestem już dziś umówiona z tym gościem z Tindera do artykułu. Uuu, a kim jest ten szczęściarz? Na razie powiem wam tylko tyle, że ma na imię Piotrek i jest bardzo przystojny. Dobra, to przyjdź, jak już skończycie randkę. Chyba że wam się przedłuży. Ha, ha, ha.
Dwudziesta.
Pomyślmy, jakby się tu ubrać na wieczór. Mam przeczucie, że może wyjść z tego coś więcej niż tylko drobny, drobny eksperyment.
Ja już zmykam, Laura. No kociaku, jesteś pewna, że to tylko zwykły eksperyment? Wyglądasz tak ładnie, że nie wiem, czy skończycie tylko na rozmowie. Dzięki. Będziemy z Mają u Sławka, więc przyjdź, jak już będziesz wolna. Jasne.
Dwudziesta pierwsza. Tuż po wejściu do kawiarni księżniczka zaczęła się rozglądać za Piotrkiem. Niespodziewanie poczuła jednak czyjąś dłoń na ramieniu. Odwróciła się i...
To ty?
Ciekawe.